Jak właściwie utworzyć kalendarz zmianowy? Aby utworzyć taki kalendarz, należy przejść do zakładki Słowniki, Wzorce kalendarzy. Widzimy dwa utworzone kalendarze dla pracownika zmianowego. Pierwszy jest to czas pracy od szóstej, drugi to czas pracy od czternastej. Aby właściwie utworzyć kalendarz zmianowy, należy przejść do zakładki Wzorce czasów i dodać odpowiedni wzorzec czasu z przypisanym czasem pracy. W przykładzie widzimy podświetlony na zielono pierwszy czas pracy. W sytuacji, gdy klikniemy prawym klawiszem myszy Edytuj, widzimy potwierdzenie, że wzorzec jest już wykorzystany we wzorcach dni. Edycja nie zostanie wykonana, jeśli zmiana spowoduje nakładanie się czasu we wzorcach dnia. Pojawia się komunikat, czy chcesz edytować ten wzorzec. Zatwierdzamy. Widoczny jest wzorzec czasu z określoną nazwą czas pracy od szóstej i ma przydzieloną grupę przed południem, to znaczy będzie wyświetlany w grupie wzorców czasu przed południem. Wpisujemy godziny od do zgodnie z pracą zmianową. W naszym przypadku będzie to godzina szósta czternasta. W przykładzie mamy drugi wzorzec czasu z przypisanym czasem pracy od czternastej do dwudziestej drugiej. W kolejnym kroku przechodzimy do zakładki Wzorce dni i edytujemy wybrany wzorzec. Mamy określony czas pracy, czyli ilość godzin, rodzaj, dzień pracy i grupa dni robocze. We wzorcu dnia należy dodać za pomocą przycisku Dodaj odpowiedni czas pracy. Zawsze we wzorcu dnia musi być określony wzorzec czasu. Przechodzimy do zakładki Wzorce okresów. W tym miejscu dodajemy nowy kalendarz. W naszym przykładzie edytujemy istniejący. Wybieramy polecenie Edytuj, żeby pokazać, jak został utworzony kalendarz zmianowy dla pracownika, który w pierwszym tygodniu pracy pracuje od godziny szóstej, a w drugim tygodniu od godziny czternastej. Czas pracy dla pracownika w pierwszym tygodniu został przypisany od szóstej, po osiem godzin. Mamy dodany czas w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek i piątek. Sobota i niedziela jest dniem wolnym. Drugi tydzień jest to czas pracy od czternastej. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Mamy utworzony kalendarz dla pracownika zmianowego, który będzie rozpoczynał prace cykliczne najpierw od szóstej w pierwszym tygodniu i od czternastej w drugim tygodniu.
Edytując drugi kalendarz, czas pracy od czternastej, widzimy odwrotną sytuację, ponieważ jeżeli jeden pracownik przyjdzie na pierwszą zmianę, to drugi musi przyjść na drugą zmianę. Czas pracy od czternastej zdefiniowany w pierwszym tygodniu, natomiast w drugim tygodniu pracy tego pracownika będzie czas pracy od godziny szóstej. Jeżeli mamy potrzebę zmiany lub modyfikacji kalendarza, musimy przejść do zakładki Kadry, Kalendarz, Definicje. W zakładce Pracownicze wybieramy pracownika. W naszym przykładzie będzie to pan Mikołaj Wolski. Widzimy już przypisany kalendarz zmianowy. Wskazujemy konkretny dzień i wybieramy polecenie Edytuj na dole ekranu. Następnie wybieramy opcję Edytuj dzień. To pozwoli zmienić pracownikowi godziny pracy. W oknie Czasy mamy możliwość dodawania czasu ze wzorca lub ze wzorca dnia. Podobnie gdy chcemy edytować obecnie przypisany wzorzec czasu. Jeżeli chcemy zmienić kalendarz dla pracownika w całym roku kalendarzowym, należy wybrać polecenie Usuń kalendarz i dodać nowy kalendarz. Wybieramy na dole ekranu polecenie Dodaj, Dodaj kalendarz. Widzimy kalendarz pracownika Mikołaj Wolski. Wybieramy z zakresu Dziedziczy po praca zmianowa po południu bądź praca zmianowa przed południem. Kalendarze widoczne w zakładce Firmowe to kalendarze wzorcowe. Wybieramy opcję Praca zmianowa po południu w zakresie dat od stycznia do grudnia, ponieważ zależy nam na kalendarzu zmianowym od razu założonym z góry na cały rok. Zapisujemy. Widzimy dodany kalendarz zmianowy w pierwszym tygodniu od czternastej do dwudziestej drugiej, w drugim tygodniu od szóstej do czternastej. Wszystkie zmiany związane z czasem pracy pracownika wykonujemy na zakładce Pracownicze. Zakładka Wzorcowe służy do przypisywania kalendarzy wzorcowych firmowych, które możemy przypisywać albo do jednego pracownika, bądź do grupy pracowników. Zachęcam wszystkich użytkowników systemów RAKS do korzystania z narzędzi pozwalających lepiej poznać i wykorzystać możliwości naszego programu. Dzięki praktycznej wiedzy, jaką dzielimy się z Wami, wykonywanie codziennej pracy będzie łatwiejsze i mniej czasochłonne. Wspomniane przeze mnie narzędzia to baza wiedzy RAKS, która zawiera instrukcje, wskazówki i cenne podpowiedzi do wykorzystania w codziennej pracy.
Filmy na naszym kanale YouTube, w których pokazujemy praktyczne zastosowanie wielu funkcji programu lub omawiamy najważniejsze zmiany w przepisach. Regularnie organizowane bezpłatne szkolenia, na których na konkretnych przykładach pokazujemy praktyczne zastosowanie możliwości naszego programu. Jeśli potrzebne jest indywidualne wsparcie w pracy z programem, nasi specjaliści są do dyspozycji. Wystarczy wysłać formularz zgłoszeniowy bezpośrednio z programu RAKS. Linki do wymienionych przeze mnie narzędzi znajdują się w opisie pod filmem. Dziękuję za uwagę.